Taka uciskowe ułożenie pewnych jak koc gruby czy gruba poduszka na uszach w trakcie spania to ukojewa, ma właściwości relaksacyjne. Są w Ikei specjalne pościele, takie ciężkie, tak zwane ciężkie kołdry, przepraszam, kołdry, nie pościele, przepraszam, są kołdry w Ikei ciężkie, które właśnie są cięższe, specjalnie po to, że doukojewają, mają właściwości doukojewające. Takie będę chciał kupić, bo ja też przychodzi myśl, że zrobię taki eksperyment, gdybym miał materac jednoosobowy, choćby taki cienki, nie za gruby, to sobie właśnie się w tym przykrył też na sen. Dałoby mi to, jeśli z perspektywy patrzenia sportowca, ukojenie mięśniowe większe, pełniejsze.